21 dzień sportowego kalendarza adwentowego. Pewnie domyślacie się, że z tej okazji 21 km, półmaraton próbujemy zrobić. 7 rano, 1 stopień. Let's go. To chyba najtrudniejsza rzecz, którą będę robił w tym wyzwaniu, ale o to chodzi, żeby pokonywać trudności. Ale i tak to zrobimy. Najbardziej się boję incydentu toaletowego, bo jelita mi zazwyczaj chwilę po wstaniu zaczynają działać. Ale nie takie przygody były. 3 km pękło, idzie ok, ale z dużym respektem muszę do tego podejść, bo pogoda daje we znaki i łydki delikatnie czuję. Szósty kilometr, pora na profesjonalny żel energetyczny. Łowicz, proszę, sponsorujcie mnie. Jeżdżę do was na turnieje. W zasadzie aura nie jest zła. Tak można spędzać czas. Jest dycha w 48, ale to już wiemy, że potrafię. Lecimy dalej. 12:57. 15 pękła i teraz zaczynamy zabawę. A przy okazji udało się zwiedzić Trójmiasto. Będzin, Czeladź, Sosnowiec. 18 pękło, ostatnie 3. Już fokus teraz full. 21, ostatnie 100 metrów. Mamy to i to poniżej godziny 40 się udało, czego się nie spodziewałem kompletnie. I to uczucie sprawności to jest coś tak pięknego, że biegnę 21 km i nie trzeba mnie na noszach ściągać. Fenomenalna sprawa. Widzimy się jutro. Kończymy ten challenge. Elo.